Witam w kolejnej piątce perfumowej 5 Aqua Allegoria czy Aqua Allegoria Guerlain, które wyróżnię. Przypominam, jest na moim kanale seria poświęcona tej marce, tej serii oraz też seria poświęcona marce Guerlain. Piątka, czyli 5 wyróżnię i teraz zobaczmy. No poznałam ogrom, również tych dawnych i zdecydowanie będę tak przeglądać i które koniecznie muszę wyróżnić. Trudno wyróżnić 5 akurat z tej serii, ale może mi się uda. Może mi się uda. Myślę, że sentyment do tego zapachu skłania mnie, żeby to wyróżnić. Jest to Flora Nymphea, kwiaty polne miodowe. Taka miodowość z czymś takim przestrzennym, kwiatowym, lekki niuans fizjologiczności, ale takiej obraniającej się. Czyli mamy właśnie kwiaty, mamy miodowość, mamy też nuty zielone, mamy też fizjologiczność, która może wynikać, może być i z jaśminowca, może być z kwiatów pomarańczy, jakaś taka właśnie fizjologiczność lekka, umiarkowana, utrzymana w ryzach z roślin, z kwiatów konkretnie. Kiedyś miałam, później miałam też dekant, teraz mam na oku, dziś może jeszcze mam trochę w dekancie, ale chyba już nie, ale mam możliwość zakupienia mililitrów w flakonie w fajnej cenie. Na pewno muszę dać i tutaj wyróżnić koniecznie, koniecznie mentafolię. Cudowne, miętowe powietrze udało mi się zdobyć dzięki koleżance właśnie flakonik tego unikatu i to jest po prostu mięta idealna. Co ciekawe, tutaj mięty nie ma wskazanej, ale ewidentnie jest efekt takiej właśnie mięty z przestrzenią, z powietrzem, z cytrusami, przestrzeń i taka herbacianość, także totalnie idealna miętowość, nie za ostra, nie za zielona, nie za słodka, wszystko w punkt. Mam też flakon tego unikatu, sentymentalny dla mnie Grosellina, cudowne czerwone porzeczki. Jak ktoś tęskni, to w tym klimacie mówiłam jakiś czas temu, jest dosyć Flora Rossa, też z Guerlain. Tam są chyba wpisane czerwone jagody, tutaj jest wpisana w nutach czerwona porzeczka. Generalnie też można mieć na uwadze zapach Eau d'Italie, Graine de Joie, zaraz pokażę. Tam jest połączenie czerwonej porzeczki z granatem, bardzo w stylu Groselliny. To ten zapach Eau d'Italie, ale tak naprawdę najlepiej generalnie poszukiwać dawnej wersji w tym dawnym flakonie. Wyróżnię też, kiedyś miałam małą ilość, przepięknie cynamonowe Exalting, taka dosyć mało typowa jak na serię Aqua Allegoria propozycja. Także będzie teraz realizowana taka seria krótkich odcinków, piątki perfumowej, piątki, którą wyróżniam, piątka, którą warto się zainteresować. Ja teraz trochę mam problem. Wydaje mi się, że muszę wybrać teraz piąty zapach. Ciekawe były Foliflora, miałam Gentiana, flakonik. Tak naprawdę bardzo dużo różnych zapachów się u mnie przewijało. Miałam kiedyś Florę Reglis, ostatnio o nich mówiłam. Lawenda była udana, Lemon Fresca oraz Orange Magnifica niestety były nieudane. Miałam kiedyś flakony Lili, miałam mandarynkę.
Pampeluny nigdy nie miałam flakonu, ale jakieś tam zawsze mi zrobił. Miałam kiedyś Pivoine Magnifica, miałam Rosa Magnifica, więc bardzo dużo flakonów się u mnie przewijało. Zastanawiam się, albo to Tiki bym dała, bo jakiś taki sentyment mam, chociaż to był tak dziwny w sumie zapach, do niego wracałam. Albo Winter Delice. Może jednak dam kultowe Winter Delice. Nigdy nie miałam flakonu. Chciałabym sobie ten zapach odświeżyć. Tyle co go pamiętam, to pamiętam go jako taki <laughs> tak zapadający w pamięć i tak tworzący jakiś taki sentyment, że człowiek chciałby ten zapach na nowo sprawdzić, posprawdzać, podoświadczać go. Nie wiem, czy tego zapachu nie ma moja koleżanka właśnie, która też właśnie lubi Grossellinę. Dopytam się, właśnie dzięki niej zdobyłam mentafolię. Może ma, może się podzieli małą ilością, żebym ja sobie ten zapach odświeżyła.